Dzień dobry, witajcie serdecznie. Ostatnio zastanawiałem się, co robić przed świętami, czy taki luźniejszy miesiąc, jak dla mnie przynajmniej, czy co robić święta i wykupiłem sobie, słuchajcie, kurs. Teraz patrzymy na stronę, jaką ja przygotowałem dla Was z promocją kursu, natomiast kurs, który ja wykupiłem, żeby się rozwijać w całkowicie innej branży, całkowicie niezwiązanej z finansami, odnośnie moich różnych dziwnych hobby. Natomiast chciałem powiedzieć tylko, że kursy i inwestycja w siebie, no jest to jakaś szansa czy rodzaj samorozwoju, samorealizacji, czy też ważniejszych postanowień niż czasami kupienie, nie wiem, nowego telewizora. Natomiast jest to fajna sprawa. My przygotowaliśmy świąteczną promocję w postaci dwóch kursów ścieśnionych do symbolicznej kwoty, także możecie mieć kurs Zwycięskie Układy i publikacje dane, danych, publikacje danych. Za chwilę pokażę, co jest w tych kursach. W symbolicznej cenie siedemset złotych za pakiet. To jest oferta promocyjna, która trwa do czwartku godziny dwudziestej, czyli tylko przez chwilę, można powiedzieć. Przechodząc do tych kursów, normalnie one są w cenie tysiąc pięćset złotych, każdy z tych kursów osobno, oddzielnie, także są one dostępne na, na stronie naszej internetowej z kursami, z profesjonalnymi szkoleniami na wideo. Tutaj jest kurs Publikacja danych i kurs Zwycięskie Układy w pigułce. Każdy z tych kursów jest naładowany wiedzą, także jak spojrzymy na podstronę z dostępem do tego kursu, czyli do tego pakietu już, mamy tutaj kurs Zwycięskie Układy i publikacje danych. Zwycięskie Układy to w jaki sposób powtarzając się zagrania na rynku. Są tutaj trzy cztery potężne moduły szkoleniowe i przykłady transakcji, w jaki sposób pattern drugi i różne patterny funkcjonują na rynku, na przykładach na żywo.
Witam serdecznie i
Oraz pakiet, w pakiecie publikacja danych możecie obejrzeć różne przykłady transakcji, publikacje stóp procentowych, pattern numer dwa, w jaki sposób powtarzające się układy działają, czyli patterny, w jaki sposób publikacje danych wpływają na rynek i jak szybko można tradować i zarabiać na tych układach i na tych momentach publikacji. Także jest tutaj sporo ćwiczeń, zobaczcie, jest to materiał ćwiczebny typowo, z nagranymi przykładami tego typu transakcji, tego co się działo na rynku.
Dzień dobry, witam na forexyestrader.
Także to są świetne momenty do nauki. To wszystko, wracając do strony z, z pakietem, można wykupić dostęp do tego typu pakietu do czwartku godziny dwudziestej. Także zapraszam serdecznie, życzę powoli, życzę czy szybko wesołych świąt i fajnych czy jakichś nowych kwestii w nowym roku. I do usłyszenia w przyszłości na forexyestrader na bezpłatnych webinarach i piszcie, jeżeli macie jakieś pytania, to zwracajcie się mailowo czy na Skype. Do usłyszenia, udanej zabawy z tymi szkoleniami. Pozdrawiam serdecznie.